Dzień dobry. Witam Was serdecznie w dzisiejszym odcinku podcastu Kawusia z Kacprem. Standardowo piję kawę, jakby nic się nie zmieniło, nie? Taka sama jak zawsze, latte z mlekiem migdałowym, monotonność w moim życiu. Nic więcej. Ale o czym dzisiaj? 2 miesiące temu poleciałem do Polski. I w Polsce nie byłem prawie 3 lata. I to był mój najdłuższy czas niebycia w Polsce. Więc stwierdziłem, że dzisiaj zrobię odcinek o tym, jakie mam odczucia po mojej wizycie w Polsce i jak mi się podobało. Zacznijmy od samego początku. 4 września, kochani, wyleciałem z San Francisco do Polski z małą, krótką, 2-3 godzinną przesiadką w Amsterdamie. I kto jest z Holandii albo z Amsterdamu? Pewnie nikt. Ale kurwa. Czemu na lotnisku w Amsterdamie nie ma żadnych gniazdek? Nie mogłem ani naładować laptopa, ani naładować telefonu, bo nigdzie nie mogłem znaleźć żadnego gniazdka. I nawet w jakichś właśnie kawiarniach czy coś nie było żadnych gniazdek. Druga sprawa. Gdzie jest mleko migdałowe w Holandii? Bo na pewno nie na lotnisku. Byłem prawie w każdej kawiarni i jak poprosiłem o mleko migdałowe, to pani się na mnie patrzyła jak na jakiegoś debila. Więc byłem zmuszony iść do Starbucksa. A no do Starbucksa zazwyczaj nie chodzę, jeżeli muszę, to wtedy pójdę. Ale generalnie staram się chodzić do innych kawiarni, takich bardziej lokalnych albo nie takich sieciówek. No, ale byłem zmuszony pójść do Starbucksa, bo wiedziałem, że w Starbucksie będzie. No i było i czekałem 15 minut, no ale dostałem tą kawę. No i później z Amsterdamu, kochani, moja stopa stanęła na tej polskiej pięknej ziemi. Powiem wam, że byłem w Polsce przez 2 tygodnie. Był to bardzo minimalny czas i następnym razem przynajmniej będę przylatywał na 3 tygodnie, bo 2 tygodnie to jest nic. Zmiana czasu, jakby 2 tygodnie to jest naprawdę nic i to minęło mi dosłownie jak jakieś 2 dni, a nie 2 tygodnie. Także następnym razem, kochani, moi znajomi i rodzino, która teraz to słucha, obiecuję, że przynajmniej przylecę na dłużej. Albo i nie. Byłem w Polsce we wrześniu, czyli minęło wtedy dosłownie 2 lata i 9 miesięcy, kiedy mnie nie było w Polsce. I powiem wam, że trochę się bałem, bo jednak nie wiedziałem, czego się obawiać. Jakby, okej, mieszkałem przez całe życie w Polsce do 21 roku życia, ale odkąd się przeprowadziłem do Polski, znaczy do Stanów, to mój kontakt z polską kulturą i z tym, co ogólnie się dzieje w Polsce, jest bardzo mały. I tutaj w Stanach też mam znajomych Polaków, ale to nie jest tak, że wiecie, należę do jakiejś społeczności Polaków, bo są takie społeczności, ale zazwyczaj obracam się z ludźmi, którzy nie są po prostu Polakami. I trochę się obawiałem tego wszystkiego, jak to będzie wyglądało i też się obawiałem reakcji moich znajomych i rodziny, bo wiecie, jednak człowiek się zmienia. Imigracja zmienia ludzi i zmienia podejście do życia i trochę też się bałem, że może nie będę mógł się dogadać z moimi znajomymi albo rodziną.
Że wszyscy są na innych etapach życia w tym momencie, bo tak jak kiedyś chodziliśmy razem do szkoły, wszystko prawie było takie same, a teraz już niektórzy skończyli studia, niektórzy już mają zajebistą pracę. Więc wszystko się różni. Więc trochę się bałem, więc ja wam ogólnie opowiem o moich odczuciach w Polsce po prawie 3 latach niemieszkania tam. Stwierdziłem, że najpierw zacznę od minusów. <laughs> Tak, jak zawsze. Ale nie, no bo stwierdziłem, że zakończymy taką pozytywną nutą, nie? Żeby nie było. Więc zaczniemy od minusów. Więc pierwsze, może nie od minusów, to było takie jedno kurwa zaskoczenie, o którym totalnie zapomniałem. Jak wylądowałem w Warszawie i wziąłem samochód z lotniska, żeby pojechać do domu, nie? Ja mieszkam w okolicach Radomia, więc z Warszawy do Radomia. Wynająłem samochód i wyjechałem na ulicę i poczułem się jak debil, bo nie znałem żadnych znaków. W Stanach na przykład macie dosłownie jakieś 3 znaki. Jest to znak stopu, znak parkowania czy czegoś takiego. Jakby w Polsce jest tyle kurwa znaków, że jak ja zobaczyłem te znaki, to się w ogóle pogubiłem i nie wiedziałem, czy to oznacza, że tam nie mogę stanąć, czy że nie mogę się zatrzymać. W ogóle polskie znaki, jest tyle tych znaków, że w ogóle po co to komu? I przez pierwsze jakieś 2-3 dni byłem mega zestresowany, bo po prostu ich nie wiedziałem. I musiałem spędzić trochę czasu rano przy kawusi, żeby sobie te znaki odświeżyć, bo jednak nie chciałem spowodować żadnego wypadku. Znaki w Polsce mnie zaskoczyły, bo zapomniałem, że jest ich tak kurwa dużo. Po prostu na każdym kroku. I zamiast skupić się na drodze, to ja się skupiałem, kurwa, żeby patrzeć na znaki co chwila, bo tych znaków jest jeden, jeden za drugim. Oni po prostu, nie wiem, jeden, drugi, trzeci, czwarty. Tyle tych znaków jest, że się po prostu nie mogłem skupić na drodze, plus jeszcze musiałem patrzeć w telefon na nawigację. No, to był mój pierwsza styczność, jak wylądowałem i powiem wam, że trochę się obsrałem. To było takie moje właśnie jedno z wielkich zaskoczeń. Znaki w Polsce. Po co ich tyle? Dobra, lecimy z minusami w Polsce. Jakby ja wiem, że czekacie, aż to powiem. Wiem, czekacie, każdy na to czeka. Uwaga, mówię to. Kurwa, jak drogo. No naprawdę, jakby ja wiem, że teraz jest wszędzie drogo. I odczuwa się to wszędzie. Podróżuję po Stanach i widzę, że jest bardzo drogo. Ale takie ceny w Polsce... Sałatka w Radomiu 40 zł. Aperol w Radomiu 30-25. Skąd te ceny? Skąd te ceny? Ja to nie mówię o jakichś, nie wiadomo, jakichś restauracjach, jakichś pięciogwiazdkowych. O zwykłych knajpkach na ulicy Żeromskiego. Co się odpierdala w tej Polsce? Byłem w Warszawie na kilka dni. Byłem w cukierni, taki malutki torcik, wiecie, taki jedno, dla jednej osoby, taki zwykły torcik mały.
20 zł. Aż sprawdziłem, ile jest minimalna stawka godzinowa w Polsce i tam pisało, że chyba 20 ileś, ale tam na rękę wychodzi netto 20. Nie, może coś się zmieniło od tego czasu. Tak mi powiedziała pierwsza strona w Google, więc tak uwierzyłem. Więc sobie pomyślałem, kurwa, musiałem zapierdalać całą, całą godzinę, żeby kupić sobie jakiś malutki torcik do kawy. Ogólnie Polska jest strasznie droga. I jakby ja słyszałem od rodziny, od znajomych i tak mówię, dobra ludzie, wszędzie się robi drogo, jakby calm down, ale jednak naprawdę jest mega drogo w Polsce. Numer 2, ludzie. Jakby ja nienawidzę ludzi. Nieważne, czy to są to osoby w Stanach, czy w Polsce, ale ludzie w Polsce są tak niemili. Oni po prostu żyją tam za karę. Mam takie wrażenie. Obsługa w sklepach, obsługa w restauracjach, to jest jakby, mogę to podpiąć pod jeden wątek, bo wszyscy są tak niemili, wszyscy są tak naburmuszeni, wszyscy po prostu chcą cię tam zabić. Wzrokiem, zadajesz im pytanie, oni po prostu są tam za karę. Nie wiem, o co chodzi. W Stanach system obsługi jest bardzo inny, <laughs> to żeby tak to powiedzieć. Tutaj wszyscy siebie uśmiechają, zagadują, jakby chcą, żeby klient miał jak najlepsze doświadczenie, żeby było jak najprzyjemniej i ogólnie jakieś gadki, szmatki, które czasami są wkurwiające, no ale jednak to, co zobaczyłem w Polsce, to czułem się jak debil. Czułem się jak debil czasami, bo po prostu jak wchodziłem do jakiejś kawiarni, czy chciałem coś zamówić, albo widziałem jakąś panią, która siedzi przy kawiarni i chciałem usiąść obok niej, to wiadomo, że mieliśmy kontakt wzrokowy, więc się do niej uśmiechnąłem, bo tak bym to zrobił w Stanach i jeszcze bym nawet zagadał w Stanach i zapytał się hi i w ogóle, a w Polsce jak się do niej uśmiechnąłem, to ta pani na mnie spojrzała jak na jakiegoś debila i od razu odwróciła wzrok. I poczułem się jak debil. Poczułem się jak jakiś pedofil, że ona pewnie myślała, że zaraz jej coś zrobić. Więc nie wiem, o co chodzi w Polsce, ludzie, nie wiem, dajcie mi znać, czemu jesteście tacy naburmuszeni wiecznie i wiecznie niezadowoleni z życia. Ja wiem, że jest drogo, może to jest to, ale jak ja mieszkałem w Polsce, to nie było aż tak drogo i ludzie byli tacy sami. I wtedy sobie zdałem sprawę, tak, właśnie dlatego nie chcę mieszkać w tym kraju, bo ludzie po prostu są okropni. <laughs> Naprawdę, nie chcę teraz to jakoś narzekać, bo zaraz też przejdę do plusów i jest dużo mega plusów w Polsce, ale jestem jedną z osób, która bardzo nasiąka energią taka, która jest dookoła. Jeżeli dookoła jest mnie pozytywnie, są pozytywni ludzie i ogólnie jest fajnie, super kolorowo, to ja też tak będę w większości czasu się czuł. W Polsce to wszystko po prostu mnie tak mega przytłacza i mam takie wrażenie, że jest tak depresyjnie.
Więc to był jeden chyba z takich największych minusów, które mnie tak dotknęły. Bo wiadomo, drogo jest wszędzie, nie? I wszędzie są wielkie ceny, ale taka atmosfera dookoła wszystkiego. Idziecie do urzędu, idziecie do kawiarni, do restauracji. Pani na stacji w ogóle zaczęła na mnie drzeć się, że jestem jakiś niecierpliwy i że będę zaraz mył podłogę, bo ona dopiero umyła podłogę, a ja wszedłem do stacji. Jakby, no nie wiem, trochę to jest takie smutne, że ludzie zamiast po prostu, jeżeli jest tak naprawdę ciężko w Polsce i zamiast być taką ostoją dla siebie i takim wsparciem, to wszyscy są tacy jeszcze, żeby komuś po prostu dojebać. Jeden z kolejnych minusów jest taki, że byłem tylko w Polsce 2 tygodnie, co wiąże się z tym, że nie widziałem się z każdym. Dużo osób do mnie pisało i prosiło o spotkanie, ale niestety w 2 tygodnie nie byłem w stanie zobaczyć się z każdym. Co mi jest trochę z tego powodu smutno i nie chcę, żeby niektóre osoby to brały personalnie i myślały, że już nie jestem zainteresowany nimi. Ale naprawdę 2 tygodnie spędzenia w Polsce, do tego dochodzi zmiana czasu, jest to bardzo mało i tym bardziej, że teraz moi znajomi też są porozrzucani po różnych miastach, jest ciężko się zobaczyć z każdym. Naprawdę, następnym razem jak będę przylatywał do Polski, to będzie maksymalnie jakieś 3 tygodnie. W 2 tygodnie naprawdę nie było w stanie zobaczyć się z każdym i kurwa choćby skały srały, no nie mógłbym. Jeszcze tak na koniec wszystkich minusów to chciałem poruszyć temat poczucia winy. Kiedy mieszkam sobie w Stanach i jakby czas leci, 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 to jednak ja myślę, że w Polsce czas się zatrzymał. Bo nie widzę tych ludzi, jakby nie widzę moich rodziców, którzy się powoli starzeją, nie widzę moich znajomych, którzy też jakby osiągają nowe rzeczy, jak się rozwijają, jak nie wiem, zmieniają mieszkania, zaczynają nowe etapy w życiu. Dla mnie, jak jestem w Stanach, to jakby ten czas w Polsce się zatrzymuje. I dopiero teraz, jak pojechałem, to zdałem sobie sprawę, że no tak nie jest. I wiecie, widzę moich rodziców, którzy powoli są coraz starsi i nie czułem tego wcześniej, ale teraz poczułem takie poczucie winy, że nie ma mnie w takich momentach w Polsce, wokół mojej rodziny, wokół moich znajomych, kiedy oni właśnie czasami może, nie że mnie potrzebują, ale wiem, żeby docenili moją obecność tam. Że byłbym dla nich w jakichś tam ciężkich momentach, w nowych momentach ich życia. I poczułem to dopiero wtedy, jak opuszczałem Polskę i poczułem takie poczucie winy, że mnie po prostu nie ma. Że nie ma mnie, nie widzę moich rodziców, jak się starzeją powoli, jakby no każdy się starzeje i chciałbym być dla nich, ale jednocześnie wiem, że muszę walczyć o swoje lepsze życie w innym kraju.
I to była taka smutna trochę realizacja, nie realizacja. Taka smutna obserwacja, którą w sumie zauważyłem. Nie wiem, czy to ma sens, te słowa, które właśnie dobrałem, ale wiecie, o co chodzi. I zdaję sobie sprawę, że to jest jeden jakby z minusów emigracji, ale nie bycie właśnie wokół swoich znajomych i rodziny, kiedy, nie wiem, kupują nowy samochód, moi znajomi, nie wiem, przeprowadzają się i jakby wszyscy sobie razem celebrują takie małe momenty, a ja kocham celebrować takie małe momenty, po prostu mnie tam dla nich nie ma. No dobra, a teraz powiedzmy trochę o plusach w Polsce, bo uwierzcie mi, są plusy mieszkania w Polsce. Tak jak już mieszkam w Stanach od 3 lat i zwiedziłem prawie połowę Stanów i byłem w jednych z największych miast w Stanach, to Polska jest piękna. Polska jest po prostu piękna, jest czysta i no jak zobaczyłem Warszawę, kochani, to ja nie sądziłem, że wielkie miasto jak Warszawa może być po pierwsze tak czyste i tak zielone. Coś mi tu kurwa jedzie, jakaś policja. Nie wiem, czy słychać. Ach, napijmy się kawy. Powiedziałem moim znajomym z Polski, że byłem w szoku, jaka Warszawa jest zielona i oni mnie wyśmiali. Stwierdzili, że Warszawa zielona? Co ty, pojebało cię? Naprawdę, w porównaniu do miast w Stanach, Warszawa jest mega zielona. Macie nawet kurwa trawę pod tramwajami, taką idealnie przyciętą. Jakby jest pięknie, są wszędzie kurwa kwiatki, jakieś krzewy. W Stanach po prostu w wielkich miastach są same budynki, sam beton. Generalnie jest paskudnie, nie? Ale w Polsce naprawdę jest pięknie i jest czysto, nie ma żadnych śmieci na ulicy, nie ma bezdomnych tylu, jak w Stanach. Pewnie widzieliście na YouTubie czy na TikToku, jak są porozstawiane namioty w Stanach na ulicy, bo tak żyją bezdomni. I to jest prawda, tak jest w każdym wielkim mieście w Stanach, to jest nic nowego, każdy o tym wie. Ludzie nawet na to już uwagi nie zwracają, a w Polsce tego nie ma. Wiadomo, są tam jakieś, są ludzie bezdomni w miastach, ale oni się tak nie rzucają w oczy. Więc byłem mega w szoku, że Polska jest tak czysta i że jest tak zielono. I naprawdę zatęskniłem za tym. I później jak wróciłem do Stanów po 2 tygodniach z Polski, naprawdę dotknęło mnie to bardzo i tak się zastanawiam, gdzie ja kurwa żyję w ogóle. Czemu ja żyję w takim brudnym mieście? Także naprawdę docencie to, że macie tak czysto w Polsce, bo to jest naprawdę... Ja tego wcześniej nie doceniałem. Jak mieszkałem wcześniej w Polsce, to było dla mnie takie normalne. Jest czysto, są stare budynki i no jakby dzień jak co dzień. Ale naprawdę jest to bardzo ładnie wszystko zrobione, jest czyściutko. Także pomyślcie o tym. Następny plus, kochani, to jest jedzenie.
Jedzenie w Polsce to jest po prostu, jak mówiła moja mama zawsze, niebo w gębie. I jedzenie w restauracji jest pyszne, i jedzenie w domu mojej mamy było znakomite jak zawsze. Jedzenie w Stanach jest tak przetworzone i jest tak słodkie, że no tu się je w większości rzeczy, to są jakieś chemikalia tak naprawdę. I nie wiem, czy ktoś jest w ogóle zainteresowany tematem jedzenia w Stanach, ale tak wam powiem z ciekawostki, że niektóre firmy, takie jak właśnie powiedzmy jak nawet ketchup Heinz, czy jakoś tak to się nazywa, nie wiem, który jest też w Polsce i jest w Stanach, one mają totalnie dwa inne składy. I skład w Stanach tego ketchupu jest 2 razy dłuższy niż w Polsce. Bo oni tu wpierdalają tyle chemikali, że jecie same jakieś substancje w ogóle przetworzone. Więc ja w Stanach na przykład jem więcej i czuję się bardziej głodny niż jadłem w Polsce. W Polsce jadłem mniej, jak byłem przez 2 tygodnie, a czułem się o wiele bardziej najedzony. Po prostu polskie jedzenie jest tak pyszne, polski chleb, polski pasztet, jakby kochani. Gdybym mógł jeść polskie jedzenie w Stanach, to by było idealnie. Jakby są polskie restauracje, byłem w niektórych, ale to nie jest to samo. To nie jest to samo, po prostu to nie jest to samo. No i co jeszcze z plusów, kochani? No wiadomo, plusem wizyty było zobaczenie moich rodziców, mojego brata, mojego pieska, moich znajomych, zobaczyć, jak sobie każdy żyje i w końcu móc ich zobaczyć na oczy i ich uściskać. Jakby wiadomo, są teraz Skype'y. Nie! Kto używa Skype'a? Kto pamięta Skype'a z rodzinki? Jakby teraz wiadomo, są messengery i są FaceTime'y, ale to nie jest to samo, jak usiąść z kimś w cztery oczy przy jednym stole i posiedzieć i pogadać, i ich przytulić, i ich dotknąć. To było jednak coś innego. I jestem niesamowicie wdzięczny, że mogłem w końcu do Polski przylecieć. I kochani, kto tego słucha, was wszystkich zobaczyć. Mam nadzieję, że niedługo się zobaczymy znowu. Jednak przyloty do Polski są ciężkie, bo to nie jest trip z dnia na dzień i jednak on wymaga troszeczkę więcej planowania, ale mam nadzieję, że przynajmniej raz do 2 lat do Polski uda mi się zawitać. Miejmy nadzieję, że czasami częściej, ale postanowiłem sobie, że takie moje minimum to będzie 2 lata. Żeby być przynajmniej w Polsce co drugi rok. I nie na 2 tygodnie, ale na więcej, że ja mógłbym się z każdym zobaczyć, bo 2 tygodnie to jest kurwa nic, no ja pierdolę. 2 tygodnie to nawet nie zdążyłem się obrócić. No i tak, no i dziękuję za słuchanie. To były moje wszystkie przemyślenia po 2-tygodniowej wizycie w Polsce, po prawie niebyciu 3 lat. Polska jest piękna, jest bardzo czysto, pyszne jedzenie, drogo. Ale kochani, jakby pomyślcie, że wszędzie jest inflacja. No i co? I taka może puenta dla ludzi, którzy chcieliby kiedyś wyjechać z kraju, nie puenta, taka może moja rada, że spędzajcie czas ze swoimi bliskimi, bo jeżeli myślicie, żeby kiedyś się wyprowadzić, no to jednak później odczujecie ich nieobecność. Także spędzajcie czas, pamiętajcie, że relacje są bardzo ważne w życiu. Wow, jaka kurwa lekcja wyszła z tego. Dziękuję bardzo za słuchanie. Mam nadzieję, że wam trochę umiliłem albo gotowanie, albo podróż do pracy, albo z pracy, albo cokolwiek, sprzątanie. Mam nadzieję, że mieliście spoko czas spędzony ze mną. Zapraszam na YouTube'a, gdzie czasami dodaję jakieś filmiki, no chyba, że tam nie oglądacie. Ale też zapraszam na Spotify, gdzie właśnie jest mój podcast. Możecie tam sobie zaznaczyć taki dzwoneczek, że macie powiadomienie, kiedy dodam nowy odcinek. I też zapraszam na Apple Podcast, bo tam też chyba mam odcinki. A w sumie to już nie wiem, wiecie? Robię teraz na rok, więc nie wiem, już nie pamiętam. Ale no, dziękuję. Pa!